Czy masz czasem tak, że czujesz, iż już pora kończyć rozmowę, ale naprawdę nie wiesz, jak to zrobić? Jeśli tak, to obejrzyj ten film, ponieważ może Ci on w tym pomóc. Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne. Korzystając z okazji, zachęcam Cię do subskrypcji, a jeśli wolisz tylko słuchać, odwiedź mój podcast pod tytułem Retoryczna Kofeina. Jest dostępny na tych co lepszych, co ważniejszych platformach. Do rzeczy. Jak zatem kończyć rozmowę, gdy czujesz, że na to pora? Zanim o tym powiemy, powiem o tym, o czym nie powiemy, a nie powiemy o tym, jak kończyć w sytuacji, w której kogoś dobrze znasz. Zazwyczaj bowiem nie sprawia to kłopotu. Powiemy sobie o tym, kiedy możemy chcieć zakończyć rozmowę z kimś raczej nieznajomym, w zależności od charakteru spotkania. Biznesowego, bądź też takiego towarzysko-biznesowego. To się może przydać jednak każdemu, ponieważ zdarza się każdemu z nas spotkać osoby, z którymi rozmowa nie trwa długo, ponieważ okoliczności na to nie pozwalają. A zatem sytuacja numer 1, gdy spotkanie jest biznesowe, cokolwiek przez to rozumiemy. Zwiastunem zakończenia jest wówczas wystarczające omówienie tematu, na które się umówiliśmy, oraz zakontraktowany czas. Zazwyczaj jest on wcześniej po prostu ustalony. Jak to może wyglądać w praktyce? No cóż, wszystko mamy omówione, więc chyba możemy kończyć. Czy powinniśmy coś jeszcze omówić? Chyba nie. A zatem będziemy się zbierać. I tym samym chyba wszystko ustalone. Dziękuję za spotkanie. No dobrze, w takim razie wyślę do jutra podsumowanie mailem. Dziękuję za to spotkanie. Potem zabieramy płaszcz, czy w czym tam kto przyszedł i się żegnamy. Biznes, cokolwiek przez to rozumiemy, to jednak nie wszystko. Sytuacja druga może mieć miejsce wówczas, gdy spotkanie ma charakter networkingowy, czyli spotykamy się z przypadkową osobą w kuluarach na przykład jakiegoś wydarzenia towarzyskiego lub jakiegokolwiek innego. Mamy wtedy kilka sposobów na to, aby zakończyć taką rozmowę. Miło się rozmawia, szkoda kończyć, ale chyba pora udać się na kolejny panel, jeśli to na przykład konferencja. Szkoda kończyć, ale chcę jeszcze się z kimś przywitać. Miło było Cię poznać, jeśli było. Pozwól, że pójdę jeszcze po kawę. Do zobaczenia. Warto do samego końca zachować uważność na drugą osobę, aby nie miała wrażenia, że całe Twoje zachowanie jest wymuszone. Podaj zatem dłoń, patrz w oczy i szczerze się uśmiechnij, a następnie odejdź.
Nie okazuj zakłopotania z tego powodu, że odchodzisz. Właśnie wtedy łatwo wpaść w spiralę myśli, które podpowiadają, ale mi głupio. Pewnie pomyśli, że mam go gdzieś. Nie, nie musi tak być. Masz prawo decydować, na co masz ochotę, zarówno coś zaczynając, jak i kończąc. Wydaje się to banalne, jednak wielu z nas wciąż ma z tym kłopot. Tymczasem z reguły inni lepiej się czują w naszym towarzystwie właśnie wtedy, gdy z klasą dbamy o własne potrzeby. Zachęcam, by patrzeć na to wszystko przez pryzmat praw Fensterheima, które tu tymczasem tylko wymienię pokrótce je omawiając, a szczegółowe omówienie zostawiając na odcinek na temat asertywności. Zwróć zatem uwagę zwłaszcza na pierwsze prawo. I brzmi ono następująco. Masz prawo robić wszystko, dopóki nie krzywdzisz innych. Kończenie rozmowy naprawdę trudno uznać za krzywdzące, dopóki nie okrasimy go westchnieniem ulgi i słowami oh, rety, w końcu ileż można gadać? Prawo numer 2. Masz prawo zachować godność dzięki asertywnemu postępowaniu. Nawet jeśli rani to inne osoby, pod warunkiem, że działasz asertywnie, a nie agresywnie. Mamy oczywiście prawo kończyć rozmowę, gdy sposób jej prowadzenia przez drugą stronę nam nie odpowiada. Ktoś na przykład za dużo przeklina albo zachowuje się protekcjonalnie. Prawo trzecie. Masz prawo adresować prośby do innych pod warunkiem, że szanujesz ich prawo do odmowy. I znów, możemy poprosić kogoś, żeby nie mówił do nas jakimś określonym tonem. Na przykład, proszę nie mów tak do mnie, czuję się z tym niekomfortowo. Druga strona jednak może to po prostu całkowicie zignorować, a wtedy tym bardziej możemy się elegancko pożegnać. Jeśli trudno ustalić, kto ma do czego prawo, masz prawo porozmawiać o problemie i go wyjaśnić. To prawo numer 4. To w zasadzie temat na osobną rozmowę, jeśli dotyczy jakiegoś konkretnego zachowania. Więc tymczasem powiedzmy sobie, że to, czy warto to robić, uzależniłbym od tego, na ile mi zależy na relacji. Spotkania networkingowe zazwyczaj są krótkie i jeśli z kimś nie ma fal, to po co się męczyć? Prawo piąte. Masz prawo do tego, aby korzystać ze swoich praw. I już. No cóż, to już chyba wszystko na dziś. A zatem pora kończyć. Zapraszam do subskrypcji kanału i odwiedzin podcastu Retoryczna Kofeina. A jeśli ten temat interesuje Cię bardziej, zapraszam do lektury mojej najnowszej książki Jak być zabawnym, a nie śmiesznym. Przewodnik po dobrej rozmowie w pracy, w domu, w życiu. Link znajdziesz w opisie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.